Biologiczny Wydział Podcastowy. Nieustannie na tropach nauki. Według Wikipedii nauka to jeden z rodzajów wiedzy ludzkiej. Pod względem poznawczym wydaje się być wiedzą najlepszą, najbardziej adekwatnie opisującą rzeczywistość. Szansa na zgłębianie owej rzeczywistości to z kolei możliwość zrozumienia naszych zachowań, potrzeb, radości czy lęków. Tym samym naukowość przybiera ludzką, bardziej zrozumiałą i przyjazną twarz. Przekonuje nas, że naukowy to nie znaczy nudny czy niezrozumiały. Czy nauka potrzebuje, aby dziś zmienić odrobinę jej postrzeganie? Uwolnić ją z nimbu świętości dostępnego tylko dla wybranych? I kiedy zacząć namawiać do zaprzyjaźnienia się z nauką? Na studiach? Czy może już w szkole średniej, a może jeszcze wcześniej, podstawowej, a nawet w przedszkolach? Spotkania z nauką, o których dziś sobie porozmawiamy, adresowane są przede wszystkim właśnie do ludzi młodych, ale czy młodzi ludzie mają ochotę na spotkania z nauką? Czy nie wolą spotkań z grą komputerową, portalem streamingowym czy dyskoteką? Pytanie to kieruję do doktora Marka Bartoszewicza, prodziekana do spraw rozwoju Wydziału Biologii Uniwersytetu w Białymstoku. Dzień dobry.
Witam serdecznie.
Od jak dawna na uniwersytecie trwają Dni Nauki?
Tak naprawdę jest to impreza, która jest już głęboko zakorzeniona w historii Wydziału Biologii, wcześniej jeszcze Wydziału Biologiczno-Chemicznego. Przybierała różne formy. Początkowo były to marcowe spotkania z nauką, jeszcze wcześniej dni otwarte. Natomiast w takiej formie, z jaką spotykamy się teraz, w zasadzie od kilku lat. Od kilku lat prowadzimy wykłady otwarte dla szerszej publiczności, zapraszamy na nie uczniów szkół średnich, a przy okazji innych imprez, niekoniecznie spotkań z nauką, ale na przykład Festiwalu Nauki i Sztuki, Nocy Biologów. Takie imprezy są również adresowane do uczniów szkół podstawowych oraz wszystkich tych, którym wydaje się bliska naturalna ciekawość, którzy chcieliby się dowiedzieć więcej na temat otaczającego nas świata i e, zaznać nieco bliższego kontaktu właśnie z tą nauką, o której e, przed chwilą usłyszeliśmy.
Jaką formułę mają te spotkania? To są spotkania otwarte dla chętnych?
To są spotkania otwarte, przy czym ze względów również dostępności miejsca, bo dysponujemy dużymi salami wykładowymi, ale jednak są to sale co, co najwyżej dwieście osób. Na takie spotkania obowiązują zapisy, oczywiście zupełnie darmowe i bardzo proste, bo to wystarczy wysłać informację drogą mailową do koordynatora spotkań z nauką, do doktor Magdaleny Świsłockiej i w tym momencie są one dostępne dla absolutnie każdego.
A jak interesujecie tymi spotkaniami młodzież? Co, rozsyłacie do szkół informacje, czy macie już swoje kontakty z nauczycielami przedmiotów konkretnych?
Tak, no my akurat spotkania adresujemy przede wszystkim do nauczycieli biologii i uczniów klas biologiczno-chemicznych, biologiczno-medycznych, ale nie tylko. I przede wszystkim kontaktujemy się poprzez nauczycieli, ale także portale społecznościowe. W tej chwili informacje pojawiają się na, na Facebooku, Instagramie i w innych kanałach. Ale z uwagi na to, że ta impreza jest naprawdę ciekawa i od zawsze cieszyła się bardzo dużym zainteresowaniem i popularnością, to już kilka miesięcy przed nią dostajemy telefony od nauczycieli, od uczniów z pytaniem, czy i kiedy będzie kolejna edycja. Tutaj troszeczkę w ubiegłym roku pandemia pokrzyżowała nam szyki, musieliśmy takie spotkania robić w formule zdalnej. W tym roku, z uwagi na to, że pandemia jednak mocno przycichła na szczęście, wróciliśmy do formuły stacjonarnej, bo po ponad dwóch latach, praktycznie rzecz biorąc, braku takiej bezpośredniego kontaktu z drugim człowiekiem, mamy wrażenie, że i uczniowie, i nauczyciele bardzo mocno potrzebowali spotkań bezpośrednich, na których jest dużo większa możliwość również interakcji, zadawania pytań, bo to na takich spotkaniach jest jedna z najcenniejszych w zasadzie zalet.
No to rozumiem, że w momencie, kiedy wykonujecie jakieś pokazy nietypowe, chemiczne eksperymenty, czy dajecie możliwość popatrzenia na <laughs> przysłowiową bakterię przez mikroskop, no to jest to przyciągające. W ogóle dziwi mnie fakt, że ocaleliście w dobie pandemii, no bo jednak bezpośredni kontakt i możliwość oglądania tych rzeczy to jest zupełnie coś innego niż zdalne połączenie z prowadzącym, prawda?
Oczywiście w momencie, kiedy wybuchła pandemia, wszyscy przeszli do świata wirtualnego i pojawił się ogromny wysyp blogów popularyzatorskich. Również uczelnie zaczęły w tym momencie intensyfikować te swoje działania promujące wiedzę, promujące je same wszelkimi dostępnymi kanałami zdalnymi. Ale dzisiaj widzimy, że uczniowie już czują zdecydowany tego przesyt. Co prawda zasięgi takiej popularyzacji za pomocą internetu być może są większe, ale uważam, że Nic nie jest w stanie zastąpić takiego bezpośredniego kontaktu i z nauką, i z tym człowiekiem, który stoi po drugiej stronie katedry, który opowiada o tej nauce, bo w takim bezpośrednim spotkaniu, w takim bezpośrednim pokazie czy wykładzie jesteśmy w stanie poczuć tą pasję, która kieruje tym naukowcem, popychając go do odkrywania nowych tajemnic, zdobywania wiedzy, a jednocześnie kiedy mówimy do sali pełnej ludzi, to napędza nas to samych do tego, żeby ten wykład był ciekawszy, bardziej żywiołowy, bo pamiętajmy o tym, że wykład to nie tylko takie suche przekazywanie faktów naukowych, ale to odrobinka takiej gry aktorskiej wręcz, która ma pobudzić wyobraźnię młodego słuchacza.
Wyjąłeś, przepraszam, wyjąłeś mi to z ust, bo właśnie tak sobie w myślach porównywałem wasze wykłady przy tego typu spotkaniach z moimi doświadczeniami z kolei aktorskimi. To jest gremium, przed którym się występuje i no, na suflera za bardzo nie ma co liczyć. To trzeba, trzeba wykazać się wiedzą i to wiedzą, która zainteresuje tych młodych ludzi, bo to nie, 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 nie to, że wyjdzie się z kartką, się przeczyta parę punktów i sprawa odfajkowana.
Dokładnie.
Nie, bo młodzieży się nie oszuka.
Ale oczywiście poza tym musimy też pamiętać, że co prawda wykład, on od zawsze jest traktowany jako tak zwana metoda podawcza wiedzy, czyli teoretycznie każdy wyobraża sobie to w ten sposób. Wychodzi wykładowca, opowiada jakieś skomplikowane fakty naukowe, ludzie, którzy siedzą na sali, muszą to wysłuchać, ewentualnie zapamiętać i, i tyle. To nie jest tak prosta sprawa. Dla mnie i dla moich koleżanek i kolegów jest to forma interakcji. My słuchają, my próbujemy zainteresować słuchaczy, ale patrząc na nich, wręcz w ich spojrzeniach jesteśmy w stanie zobaczyć, czy docieramy do nich, <laughs> czy być może jednak troszeczkę się zagubiliśmy. Proszę mi wierzyć, ale dla y, takich typowych naukowców mówienie w taki sposób o czymś, co ich pasjonuje, aby było to zrozumiałe dla przeciętnego odbiorcy, który nie jest wyposażony w taką ścisłą wiedzę naukową, jest naprawdę poważnym wyzwaniem. My staramy się na ogół w naszej codziennej pracy operować specjalistyczną terminologią, a tutaj musimy być jednak oczywiście musimy być zrozumiali i pewne rzeczy, które zamykamy w jednym jakimś skomplikowanym terminie, tutaj dla, kiedy mówimy na przykład do licealistów, musimy to wyjaśnić, żeby w ogóle być zrozumiałym.
To się trzeba przestawić trochę. Mhm. Na uniwersytecie określa się ciebie jako dziekana młodzieżowca, <laughs> który, który ma znakomity kontakt właśnie raz ze studentami, ale bardzo dużo również robi poza uczelnią, aby zachęcić innych młodych ludzi, aby na tę uczelnię przyszli, żeby tutaj tę wiedzę konsumowali?
Bo uczelnia żyje studentami i my też sami zdobywamy wiedzę, prowadzimy badania nie, naukowe nie tylko po to, aby opublikować artykuł, aby zdobywać kolejne stopnie i tytuły naukowe, ale przede wszystkim po to, aby wzbogacić naszą świadomość na temat tego wszystkiego, co nas otacza. I wiedza, która pozostaje tylko przelana na papier specjalistycznego artykułu naukowego, opublikowana nawet w najbardziej prestiżowym czasopiśmie, jeżeli nie zostanie zaprezentowana w ciekawej, takiej przyjaznej formule szerszemu gronu odbiorców, ona pozostanie wiedzą dla wąskiego grona specjalistów. Ona nie będzie żyła. A mury uniwersytetu żyją studentami. One są dopiero wtedy w pełni wykorzystane, kiedy mamy młodych, chętnych do zdobywania wiedzy ludzi. No, ja przyznaję szczerze, że ci ludzie, którzy docierają do nas na, na studia, na biologię, mikrobiologię, ekobiznes, to są osoby o bardzo otwartym podejściu do, do całej otaczającej nas rzeczywistości, bardzo chłonni, bardzo dociekliwi, co też cenimy. I zależy nam na tym, aby pozyskiwać ich jak najwięcej, aby tą wiedzę, którą my zdobywamy, udostępniać jak najszerszemu gronu ludzi.
Jasne. A z twoich obserwacji, bo rozpocząłem trochę tak katastroficznie, czy dacie radę odciągnąć młodzież od komputerów, czyli grania w gierki, od dyskotek i temu podobnych rzeczy. Z twojego tego już kilkuletniego doświadczenia, jeśli chodzi o spotkania z nauką, jak postrzegasz współczesną młodzież ogólnie? To pytanie takie, czy to idzie, daj Panie Boże, ku lepszemu? Bo przez pewien czas i pandemia spowodowała, że nauczanie ogólnie, wszystko to siadło, prawda? Teraz przyszedł czas, aby odbić się od tego.
I to jest bardzo trudne.
No właśnie.
To jest bardzo trudne, widać to na wszystkich poziomach, bo uczniowie w szkole średniej przyzwyczaili się do tego, że przy nauczaniu zdalnym troszeczkę niższe były w stosunku do nich wymagania, jednocześnie wiedza była im podawana w formie gotowej, na talerzu. My nawet obserwujemy po studentach, że studenci, którzy do nas docierają na pierwszy czy są na drugim roku studiów, oni często nie potrafią notować, ponieważ dostawali gotowe materiały przygotowane w jakimś pliku komputerowym i w tej chwili są zdziwieni tym, że w trakcie zajęć trzeba by było jakieś notatki sporządzić, aby trochę tej wiedzy móc sobie później odświeżyć przed zaliczeniem.
Odciągnięcie młodych ludzi od elektroniki może być kłopotliwe, ale my mamy pewne atuty, ponieważ to, co jesteśmy w stanie zaoferować u nas na biologii, jest pasjonujące i proszę mi uwierzyć, ale duża część osób, która przychodzi do nas na te studia z takiej ciekawości, zobaczę, co to na tej biologii takiego jest ciekawego, bardzo mocno wkręca się we wszelkie aktywności, które my tutaj realizujemy. Jeżeli teraz popatrzeć na naszych studentów działających w kole naukowym biologów, ja obserwuję w zasadzie od półtorej roku taki dramatyczny, ale w pozytywnym sensie wzrost liczby osób zainteresowanych aktywnością w kole naukowym biologów. To są ludzie, którzy jeżdżą nad Biebrze, którzy ratują płazy, którzy obserwują ptaki i mają ciągle nowe pomysły, w jakim kierunku można by było przeprowadzić nowe badania.
Przychodzą do ciebie i mówią: panie dziekanie, chcielibyśmy zrobić to i to, pomoże pan?
Przychodzą i bardzo często przychodzą, co ja najbardziej sobie cenię, z konkretnymi właśnie pomysłami. Przychodzą z pomysłem, mamy gniazda, czy można by było na ptasich gniazdach, które gdzieś znaleźliśmy opuszczone, porzucone, czy można by było z tego jakieś ciekawe badania zrobić ornitologiczne, bo robimy jeszcze jakieś inne badania z jakimś innym e, naukowcem. Jak najbardziej tak, a my jesteśmy otwarci na te potrzeby studentów, bo to, co podkreślam na każdym kroku, e, nasza przyszłość to ci ludzie, którzy do nas przychodzą na studia i którzy u nas studiują. To oni za kilka, kilkanaście lat będą zarówno tymi naukowcami, którzy zostaną u nas w murach naszej uczelni, będą kontynuować nasze badania, będą dalej je rozwijać, ale to będą również ci ludzie, którzy pójdą do laboratoriów, będą pracować nad nowymi lekami, będą odkrywać nowe tajemnice świata. To również ci ludzie, którzy za parę lat będą nauczycielami. Jeżeli my zarazimy ich pasją do zdobywania wiedzy, do przekazywania tej wiedzy w twórczy sposób, oni będą dużo lepszymi nauczycielami. Naszym jednym z celów jest to, aby pokazać, że nauczyciel, nieważne na jakim poziomie edukacyjnym, począwszy od przedszkola, a skończywszy na studiach wyższych, to powinien być człowiek z pasją, zaangażowany. Od wielu lat mówi się o stere- takim stereotypem, yy, wskazując na negatywną selekcję do zawodu nauczyciela, że tam najczęściej idą osoby, które nie poradziły sobie w innych miejscach. My przekonujemy, że jest zupełnie inaczej, że nauczyciel to jest człowiek z pasją, z oddaniem, z zaangażowaniem i z powołaniem.
I z powołaniem.
Bez tego się nie da. Wypalenie zawodowe dopadłoby zbyt szybko.
Pozostaje mieć nadzieję, że chęci poznawcze i odkrywcze, które drzemią w młodych ludziach, zostaną rozpoznane i wyzwolone w trakcie kolejnych spotkań z nauką, a efektem ich będzie liczne zasilenie kolejnych roczników studiujących na Uniwersytecie w Białymstoku, a to z kolei już prosta droga do naukowej kariery, zarówno krajowej, jak i światowej.
Doktor Marek Bartoszewicz, prodziekan do spraw rozwoju Wydziału Biologii Uniwersytetu w Białymstoku, był dziś moim gościem. Andrzej Petel-Petelski, dziękuję i zapraszam na kolejne podcasty. Biologiczny Wydział Podcastowy. Nieustannie na tropach nauki.